Biorę wdech i czuję, jak coś nie pozwala mi spokojnie spać. W zatrzymaniu trwam bezpowrotnie. Nie czuję ciała, choć wiem, że jest. Oderwane skrapla się. Nie wiem, czy to jawa jest, czy sen. Czy dostrzegę w szklance wody połowę, czy trawa przed płotem będzie wiecznie zielona, czy rozlane mleko sprawi mi radość, czy trwogę.
Bardzo mi było trudno zawsze określić tak naprawdę gatunek tej, tej muzyki. Wiem, że świat wymaga tego, żeby, żeby to, to zostało nazwane. Myślę, że to, co tworzę, jest przede wszystkim piosenką autorską, z polskim tekstem, ponieważ jest to język, który towarzyszy mi od najmłodszych lat. I pisząc w języku polskim po prostu czuję się najbardziej autentycznie i swobodnie. Dla mnie to jest taka w ogóle muzyka organiczna. Ja bardzo lubię, jak muzyka żyje po prostu. Uwielbiam żywe instrumenty na scenie, jak jest w ogóle między osobami z zespołu interakcja. Ta moja muzyka, no może też trochę jest z pogranicza mm, poezji śpiewanej. Są w niej elementy na pewno jazzu, popu, trochę folku. Mm, aczkolwiek tak, jeśli miałabym to jakoś określić gatunkowo jednym słowem, to niestety nie jestem w stanie.
Może ze smakiem wypiję to zważone piwo, swoją mądrość dzięki szkodzie ponownej odkryję i odważę się spojrzeć aż za horyzont.
To, to takie swoje brzmienia odkryłam właśnie przy też akustycznym instrumencie.
To jest jakieś takie wręcz mistyczne <laughs> doznanie, kiedy się siedzi przy takim instrumencie i, i śpiewa. Dla mnie to nie jest mebel, <laughs> który stoi w mieszkaniu, tylko to jest instrument, który ma duszę, mam wrażenie. Może to jakoś brzmi bardzo wyniośle, ale to jest dla mnie instrument, który w ogóle człowiek też ożywia, grając na nim. Jakby można w nim, z nim wejść w interakcję. I ja to po prostu czuję, grając na tym instrumencie. Mnie on przenosi do jakiegoś innego wymiaru i bardzo lubię takie koncerty właśnie kameralne, gdzie, gdzie mam możliwość zagrania na takim instrumencie.
Ty jesteś dla mnie jak brat, z tą duszą wspólną. Wiesz dobrze,
Ja bardzo cenię sobie mm, doświadczanie życia i relacje z ludźmi. To mnie zawsze pociąga w kierunku twórczości. Nie wyobrażam sobie innej sytuacji tak naprawdę, żeby napisać piosenkę, to potrzebuję czegoś doświadczyć. Emocje mnie prowadzą do, do twórczości i, i do przelewania tego na, na papier i, i na klawiaturę pianina. Myślę, że wtedy to jest prawdziwe i autentyczne, a ja w tym wszystkim właśnie, w tej muzyce tego szukam. I myślę, że jak dla mnie to jest prawdziwe, to i dla widza będzie, że on to wtedy rzeczywiście tak odbierze.
Pobiegnę pewnego dnia boso po łąk twych rosie.
Mnie zawsze inspirowali artyści, którzy mają coś do powiedzenia swoją twórczością i swoim śpiewaniem. No i mogłabym wymieniać wielu tak naprawdę, ale tacy, którzy mi teraz przychodzą do głowy, to na pewno Tom Odell, Jeff Buckley na przykład. Z, z polskich artystów to już świętej pamięci Stanisław Soyka.
Jak mam żyć?
Przy tych nowych piosenkach e, zaczęłam odkrywać, e, że to, to naprawdę ja, aczkolwiek album, który w tym roku wydałam, album Nurt, to również jestem ja. To jest jakaś moja droga, którą przeszłam jako człowiek, jako artystka. Te wszystkie piosenki są, y, są bardzo osobiste.
No ja powoli odkrywam, że moją misją jest pomaganie innym w odkryciu swojego głosu. Tutaj się tworzy pokój głosu. Miejsce, w którym tak naprawdę pomagam ludziom otworzyć swój głos, pomagam w poszerzeniu świadomości ciała, pracuję z wokalistami. Jest to miejsce również dla osób, które chciałyby pisać piosenki, które chciałyby właśnie rozwijać się wokalnie, akompaniować sobie może właśnie na instrumencie.
Popłynęłam daleko tam, gdzie drogę znam jedynie ja. Odkryłam, że siebie na zawsze mam.
Myślę, że każdy z, z, z moich piosenek wyciągnie dla siebie to, co będzie chciał, więc interpretację pozostawiam słuchaczom. Ja nie ukrywam, że dla mnie pisanie piosenek jest pewnym, pewnym rodzajem autoterapii i taką drogą do, w ogóle do pokochania siebie. Więc mam nadzieję, że też to komuś pokaże taką drogę.